Dzisiaj zrobię dla Was recenzję strongów ponoć najmocniejszych. Znaczy tak przynajmniej jest na opakowaniu. Realne, znaczy strong i pod tym nazwa, nie nazwa tego, tylko no, napis. Realne ziemniaki, mocny flavors to był chyba, o ile dobrze się nie mylę, mąka to była. I nazwa ser i jalapeno, jalapeno jest taka papryczka, flavored napis, skala ostrości od minimum do max jest maksymalna, Diablo Cali Hot. Ja już otworzyłem i ostrością po nosie nie wali, po nozdrzach. Okej, zobaczymy w smaku. Jest chips. Nie jest ostre. Nie jest ostre. To jest gówno. To nie jest ostre. To jest dobre. To nie jest ostre. Nie, nie jest ostre. Polecam, bo ale takich, może tak powiem, świeżaków. Osoby, które lubią ostre, ale jakby niezbyt... Osoby, które chcą lubić ostre, ale niezbyt im to opada, to polecam wam zacząć od tych najmniejszych, które chyba kończą się na początku pomarańczowego. One w ogóle nie są ostre. Przynajmniej dla mnie jestem już, że tak powiem, uodporniony od ostrego. Zaczęło się to tak, że tato mi dał strongi, lejsy. Te z Takie na początku czerwonego, nie? Bo on lubił ostre. Wziąłem jednego. Dobre. Wziąłem drugiego. Dobre, zacząłem jeść. <laughs> Zabrałem mu całą paczkę. Potem z tatą, znaczy wzięliśmy do wujka tabasco i jedliśmy sobie sushi. Tak, nie z tym zielonym wasabi, tylko z tabasco. Ja tak, tato, a co to jest? Wziąłem, polizałem. Znaczy, tato mówi, że to jest ostre. Wziąłem, polizałem. Dobre. I ponoć, znaczy z tego, co mi tata mówi, wypiłem całą butelkę. A wiecie, tabasco jest ostre i pokażę wam skalę ostrości. Nie wiem, czy widać. Tu. Maksymalna skala ostrości. I za ostre to nie jest. Dziękuję. Do widzenia. Może do następnych odcinków. Chociaż zostawcie pod tym 2 lajki. <laughs> Tak, 2 lajki. I tak nikt tego nie będzie oglądał.